No dzień dobry, witam się z wami dzisiaj na zielonym tle, którego dawno tu nie było, a właściwie mnie tutaj dawno nie było, bo jeszcze inspiracje miesiąca mogliście zobaczyć na tym tle, one były nagrywane bardzo, bardzo dawno. <laughs> Także tak, a dzisiaj przychodzę do was z czymś ultra, mega ciekawym, co niesamowicie mnie ekscytuje, czyli 7 ciuchów na 30 dni. Ogólnie moje życie na tym YouTubie wygląda, jakby każdy dzień był jakimś nowym wyzwaniem. <laughs> No i w sumie każdy ma jakieś tam wyzwania w ciągu dnia, ale moje wyzwania są hardkorami, które tak na co dzień nie są tak zauważalne. Ja po prostu wam mówię o czymś i to wtedy takie się wydaje, wow, ta tutaj rok bez zakupów, ta w ogóle 70 zł na zakupy, miesięczne zakupy, coś tam, coś tam. No to jest takie, wiecie, beka, ale myślę, że każdy, kto nie prowadzi YouTube'a, też tak ma. To jest po prostu normalne, a ja w tym 2019 roku próbuję, tak wiecie, wejść na harmonię, która na razie jest takim hardcorem i to jest strasznie śmieszne. Ale postanowiłam po przeczytaniu książki Inna strona piękna, o której mówiłam we vlogu z Torunia, spróbować czegoś totalnie hardkorowego i to, w przeciwieństwie do wszystkich innych rzeczy, które robiłam, jest challenge'em. Wszystko, co robiłam wcześniej, czyli rok bez zakupów, czyli zakupy na tydzień lub na miesiąc, to było testowanie i jest testowanie rzeczy, które chcę wprowadzić na całe życie u siebie. Czyli rok bez zakupów to nie wpadanie na rok bez zakupów taki, że wiecie, że nic nie kupię, tylko to jest rozsądny konsumpcjonizm. I właśnie tak, żeby to było na całe życie. Natomiast 7 ciuchów na 30 dni, jestem przekonana, że to jest tylko miesięczna zabawa, która, mam nadzieję, tak jak jedna spódnica na 7 dni, pozwoliła mi zauważyć dużo ciekawych rzeczy. I robię to dla swojej głowy, też dla swojego porządku. Robię to po to, żeby zauważyć, jak niewiele nam potrzeba, jak wiele mamy, jak wiele tylko wydaje nam się, że wciąż musimy mieć. I myślę, że to będzie taki miesiąc harmonii. Tak sobie właśnie myślę i jestem strasznie podekscytowana, jak za chwilę zobaczycie takie filmy krótkie, które kręciłam wczoraj podczas wyboru tych ciuchów, no to był hardcore. No ale dobra, o co w ogóle chodzi w tych 7 ciuchach w 30 dni, tak od podstaw? Autorce chodziło o takie wyciszenie, o zobaczenie, że nie jest się pępkiem świata. Dla mnie to jest hardcore wspaniałości, że tak naprawdę ludzie nie zauważają, że nosisz tylko 7 rzeczy. Dla ludzi to nie jest istotne. I nawet ostatnio Piotr mi mówił właśnie, jak ja się tak zajarałam tym, i mówię, o nie, tak bardzo chcę wyjść w letniej spódnicy, a tak bardzo wszyscy się będą gapić. A Piotr mówi, ej, sama mówiłaś, że strasznie cię to zachwyciło, kiedy czytałaś, że nie jesteś pępkiem świata. I mówię, kurde, serio, idę w tej spódnicy. I wiecie, jaka byłam szczęśliwa? I właśnie chcę dojść do momentu, w którym wiem, że nie jestem oceniana.
Bo nie jestem. Po prostu jest tak masa ludzi, których mijamy w ciągu dnia, oni nas nie oceniają, nie? A wciąż jest tak, że ja nawet jak wychodzę w piżamie czy coś, to mam takie, dobra, nie obchodzi mnie to, co oni pomyślą. A często jest tak, że oni po prostu nie myślą, że oni nie patrzą na tą twoją piżamę. I ja jak jestem takim buntownikiem, który po prostu, dobra, wychodzę dzisiaj tak, wychodzę to, to to jest bunt. I dopiero ostatnio to odkryłam, że to jest bunt przeciwko ocenie innych ludzi, że mnie nie obchodzi ich ocena, a tej oceny zazwyczaj nie ma. Tak w normalnym świecie, tak wiecie, no nie wiem, może raz na tydzień jedna osoba was oceni na ulicy, ale tak ogólnie no nawet zastanowić się, ile razy my na kogoś spojrzymy i powiemy, o, dziwne. No nie jest to aż tak często, że po prostu oceniamy każdą osobę. No i myślę, że kiedy nadejdzie na mnie taka wolność, że w moim kierunku, to ode mnie też będzie odchodzić taka, że mnie to nie obchodzi, w czym kto, nawet nie, że chodzi, tylko co robi w ogóle. Więc to jest takie mocne, że wiecie, że to są tylko ciuchy, ale tak naprawdę no ciuchy to jest coś, co nas określa, nie? Ja mam koszulkę teraz z Medicine z polską grafiką, bo to mnie określa, jakby ta koszulka jest strasznie moja, bo to jest polska grafika, to jest mój ulubiony sklep swego czasu, to jest dobra ilustracja i w ogóle to jest coś, co szanuję. I wiecie, teraz patrzycie na mnie i ta koszulka mnie określa. I ciuchy mnie ogólnie określają. Także myślę, że was też. No i ciuchy są dla mnie istotną rzeczą. I oczywiście nie chodzi o to, że muszą być drogie, muszą być, nie wiem, z pierwszej ręki, w sensie ze sklepu czy cokolwiek. Tylko to mogą być rzeczy, które dostanę, to mogą być rzeczy z lumpeksu, to mogą być rzeczy takie jak wszystkich, ale one pasują też do mnie. Także taka gruba akcja, wiecie, 7 ciuchów, a to taka w ogóle akcja. Ale mnie to strasznie cieszy i mam nadzieję, że was też ucieszy. No ale dobra, rozgadałam się o swoim. I teraz chodzi o to, że wybieracie 7 ciuchów, w co nie wlicza się ani bielizna, ani stroje sportowe, ani piżamy, no wiecie, nic takiego. Po prostu chodzi o bluzki, spodnie i swetry. Nie chodzi o skarpetki, nie chodzi o majtki i również nie chodzi o płaszcze. Wiele z Was pytało mnie, czy co, jak to w Polsce w ogóle można przy takiej pogodzie wybrać 7 rzeczy, żeby ubrać się i nie zmarznąć albo się nie przegrzać. Oczywiście nie chodzi o płaszcze. No i w sumie jak ja teraz wybierałam ciuchy, no to nie miałam problemu z tym, że w tym się przegrzeję, a w tym będzie mi za zimno. No bo ja mam takie ciuchy, że jakoś tak pasują i na lato, i na zimę. Chodzi tylko o to, że właśnie albo założę sobie czarne rajstopy, albo cieliste rajstopy, takie, wiecie, cieńsze, albo po prostu ich nie założę, nie? Czy cokolwiek takiego, więc to jakby te warstwy, które się nie wliczają, bardziej chodzi o to. No i oczywiście, no, zaraz zobaczycie resztę. Ale też bym chciała Wam powiedzieć, że ja podążam tym tropem książki, bo to mi się bardzo spodobało, że jest te 7 rzeczy i rzeczy, które można dodatkowo. Ale pamiętajcie, że to jest wasze życie i przez 30 dni, 30 dni to jest ogrom czasu. To nie chodzi o to, żebyście się męczyli. I jeżeli na przykład chcecie w to wejść, ale uważacie, że to jest za grubo, bo na przykład poradzilibyście sobie z 12 rzeczami, to to zróbcie, wiecie, nikt nie będzie z was z tego rozliczał. No może mnie troszeczkę ktoś, bo kręcę o tym film, więc na pewno też dostawałam informację, że chcecie o tym wiedzieć, jak to się będzie działo, jak sobie przeżyłam te 30 dni, więc teoretycznie ja jestem z tego rozliczana, ale no ja czuję w tym wolność, że jak mi się nie uda, no to mi się nie uda. Wiem, że mi się uda, bo sobie z tym poradziłam i ja sama tego chciałam, nikt mnie do tego nie zmuszał, więc was też nikt do tego nie zmusza, a jak macie taką myśl, że super by było, to po prostu weźcie tyle rzeczy, ile musicie, jakieś takie minimum, a może wam się uda te 7, ale jeżeli macie takie na przykład, że no 7 i ten sweter, nie dam rady bez tego swetra, to po prostu go weźcie. Wiecie, tak jak z rokiem bez zakupów, to wy kreujecie sobie zasady, bo to jest zabawa. 7 ciuchów przez 30 dni to nie jest coś, co zbawi świat. To oczywiście może wam mega dużo dać i ja wiem o tej spódnicy właśnie, że ona mi mega dużo dała, ale to nie jest coś ważnego, nie? To jest mała rzecz i jestem przekonana, że możliwe, że dużo osób tak już żyje i ja nie odkrywam żadnej nowości, tym bardziej, że ja powielam jakby coś, co przeczytałam w książce. Ale pamiętajcie, wszystko na spokojnie, to nie jest hardcore, to ma być przyjemne, to ma wam coś dać, tak po prostu wewnętrznie. Tak, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to taka, że codziennie będę wstawiać zdjęcie swojej minimalistycznej stylizacji na Instagrama. I będę coś tam pisać. Nie wiem jeszcze co, ale będę tam po prostu tak sobie myśleć i rozważać o tych 7 dniach, o 7 ciuchach na 30 dni. I oczywiście to nie będzie tak, że będą tylko zdjęcia stylizacji, będą normalne zdjęcia tak jak zawsze i właśnie dodatkowe jedno z tego okresu. Myślę, że już pod koniec będą jakieś fajne przemyślenia i też w czasach kryzysu, bo jednak 7 ciuchów na 30 dni to niby nie jest dużo, tak jak rok bez zakupów, ale rok bez zakupów jest rozsądny, a to jest takie jakby taki właśnie po prostu wskok do dziury. Ja to tak odczułam. I wiem, że sobie dam radę, no bo bez przesady, to tylko ciuchy, ale mam takie, kurczę, a może coś będę chciała założyć, a może będzie taka pogoda, że już będę mogła zakładać swoje sukienki, na które tak czekam. Dlatego robię to w kwietniu, a nie w jakimś czerwcu, gdzie te sukienki to już jest festiwal mojej garderoby. Więc tak, no. Więc zapraszam i raz w tygodniu, myślę, że w poniedziałek będę dodawać post na bloga, który będzie mówił o tym całym tygodniu. Tak sobie wymyśliłam, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. A teraz zapraszam Was na mój wybór i na poznanie zwycięzców, czyli 7 rzeczy, które postanowiłam wybrać i może też przez to zobaczycie jakiś klucz. No nie wiem, ja sobie wybrałam taki klucz, bo zrobiłam, myślę, to rozsądnie. Wybrałam te rzeczy kilka dni wcześniej, one sobie leżały, ja o nich myślałam. I tak, wiecie, było mi trochę łatwiej, kiedy wybrałam każdą rzecz, dotknęłam, każdą, najpierw wszystko uprałam, żeby wszystko wisiało, żebym nie pominęła żadnej rzeczy, na przykład jakiejś ulubionej. No i te rzeczy wisiały, każdą dotknęłam, o każdej pomyślałam. Jak tak troszeczkę chociaż mi się podobała, to ją wyjmowałam, potem wkładałam i to był długi proces. Ale często jest tak, na przykład jak wyjeżdżam gdzieś, że na wyjazdy często brałam rzeczy, które rzadko nosiłam, po to, żeby jakoś je tak założyć, żeby było tak fajniej. I okazywało się, że strasznie źle się czuję. I jakoś tak niewygodnie mi i w ogóle nie jestem taką sobą. I jak rozmawiałam o tym z Magdą, to Magda też mówiła, że tak ma i że to jest takie niepojęte. Więc teraz nie wybierałam rzeczy, które najbardziej mi się podobają albo które noszę najrzadziej, to już w ogóle. Tylko wybierałam rzeczy, które nawet jeżeli noszę je niezbyt często, to jeżeli je założę, to czuję się świetnie. Że może nie wyglądam w tym rewelacyjnie, ale że mogę to nosić potem przez tydzień, bo czuję się tak swobodnie. I właśnie o tą swobodę mi chodziło. Drugim moim warunkiem było to, że chciałam, aby te rzeczy były zarówno na co dzień, jak i od święta. Z racji tego, że w kwietniu mamy święta, to są kilka dni stylizacji. <laughs> W kwietniu również obchodzę swoje marcowe urodziny, także tam też potrzebowałam czegoś fajnego. I postanowiłam, że te rzeczy będą mega wygodne na co dzień, ale też przy obcasie i przy jakimś tam, nie wiem, czerwonych ustach będzie wyglądać to mega elegancko. I oczywiście nie mogłam wybrać mega eleganckich rzeczy, bo na co dzień bym ich nie założyła i wtedy odpada na przykład jedna rzecz, jeżeli bym wzięła jedną sukienkę, więc masakra. No i na przykład ta moja sukienka w kwiaty, o której na pewno wszyscy wiecie i jestem przekonana, że połowa z Was wiedziała, że ją wybiorę. Napiszcie, kto wiedział, że ją wybiorę. <laughs> To wtedy wiecie, taki test, kto mnie zna.
No i wzięłam ją, ponieważ ja mogę w niej chodzić cały tydzień i potem mogę ją jeszcze założyć w niedzielę na jakąś imprezę i czuć się wyjątkowo. Że to jest takie niesamowite. I właśnie to jest takie ekstra. I tak strasznie doceniam te ciuchy. I ten wybór też mi pokazał, jakich ciuchów potrzebuję. I to już wiedziałam to mniej więcej trochę wcześniej, ale jednak teraz jestem przekonana, że to jednak ta wygoda, a nie wygląd jest najważniejszy. Że ta bluzka to wygląd. Ale nie na mnie. Ja w tej koszulce nie czuję się tak super wizualnie, tylko czuję się świetnie, że ona mnie określa. Ale nie wzięłabym jej na ten miesiąc, bo nie czuję się w niej tak ładnie. Czuję się w niej tak, że jestem wyłożone karty na stół, ale jednak nie wizualnie. I o dziwo, te rzeczy, które wzięłam, są mega proste. I tak jak zawsze się mówi w szafie kapsułowej, że tylko proste rzeczy, że one będą do wszystkiego i w ogóle. To ja zawsze mówiłam, nie, to nie ja. A jednak najlepiej, to jest kwintesencja w ogóle wygody, swobody, jakiegoś takiego po prostu bycia nie w ciuchu, tylko właśnie ten ciuch jest na nas, bo to my jesteśmy ważni. I no, to jest takie grube w ogóle dla mnie, że te ciuchy takie w ogóle to jest abstrakcja, to jest w ogóle nieistotne, a jednak. I tak jak zaraz zobaczycie te ciuchy, to one są zwykłe. One w ogóle są takie średnie, a to są moje po prostu ukochane rzeczy. I, co jest ważne, nie potrafiłabym tak żyć całe życie. To nie jest tak, że ja dążę do tego, żeby mieć 7 rzeczy. Oczywiście chciałabym mieć trochę mniej rzeczy, bo jakby trochę wkurza mnie ten nadmiar, że ja się nie mieszczę w tej wielkiej szafie, a z drugiej strony kocham każdą rzecz tak bardzo, w sensie kocham, no po prostu jak rzeczy można kochać, jakąś tam malutką miłością, no to no nie wyobrażam sobie, że teraz bym mogła z czegoś zrezygnować. Ale gdybym miała na przykład tworzyć nową szafę, no to minimalizm stuprocentowy. A tak, no to ich nie wyrzucę i w ogóle kocham i zobaczycie, jak w wakacje będzie pięknie, jak będę miała piękne sukienki wreszcie. Wreszcie je wyjmę, to znaczy stare, bo nie kupuję. No, także tak. Jestem bardzo ciekawa tego, jak to wyjdzie. No, więc teraz zapraszam Was na ten panel, <laughs> który pokaże Wam mój wybór w akcji i zaraz spotkamy się tu znowu.
Pewnie już doskonale znacie moją szafę, a jeżeli nie, no to tutaj macie link do filmu, który mówi o tym, co tu mam i o poszczególnych rzeczach. Ostatnio zrobiłam sobie taki porządek, że tu są bluzki, tu są jakieś tam swetry, tutaj są takie narzuty, a tam są sukienki.
No i postanowiłam, że wybiorę te ciuchy, które najbardziej lubię. I zaraz Wam opowiem o tym wszystkim. Ale no cieszę się, że tu jest porządek. Tu oczywiście są jeszcze mnóstwo spodni, których nie widać, ale tam nie robię porządku, bo nie lubię. Więc tak się prezentuje moja szafa. Teraz Wam pokażę, co wybrałam. Oczywistą rzeczą oczywiście <laughs> była ta sukienka, którą na pewno dobrze znacie i to był pewniak. Kiedy czytałam książkę, myślałam sobie, okej, ta sukienka będzie na pewno. Jest długa, więc pasuje oczywiście na ciepłe dni, na zimne, zawsze. Pasuje również na jakieś uroczystości, bo jest idealna. Tylko ma oczywiście zły skład, jest w 100% z poliestru, najgorszego jakiegoś gówna, ale no jest idealna, kocham ją. Oczywiście te rzeczy jeszcze nie są wyprasowane, ale to są dwie kolejne rzeczy, czyli jedna z moich ulubionych sukienek, która jest taka po prostu dresowa, wygodna i mogę ją nosić po prostu, a jeżeli założę do niej pasek na talii, no to wygląda trochę bardziej elegancko. Natomiast ta sukienka to sukienka z wielkim rozporkiem i pomyślałam, że kwiecień to dobry moment na początek noszenia jej. No, więc to są dwie sukienki, które pasują zarówno na elegancki jakiś tam eleganckie spotkanie, do fajnych butów i fajnej biżuterii z paskiem, ale również na co dzień, żeby było wygodnie. Kolejny pewnik, czyli moje rzeczy są niewyprasowane, a drugi pewnik to to, że ta spódnica była oczywistym wyborem. 7 dni spędziłam z nią dzień po dniu i uznałam ją za moją absolutnie ulubioną spódnicę, która pasuje do wszystkiego, na co dzień, na święto, na wszystko. Więc to, tak jak sukienka w kwiaty, jest oczywistym wyborem. No ale jest coraz cieplej i wiem, że gdybym nie wybrała tej zwiewnej, przepięknej spódnicy, już prawie letniej, to w kwietniu bym bardzo cierpiała, więc ona musiała być wybrana również. Następnie wybrałam trzy koszulki, które również są pogniecione, ale ja na razie wybieram, <laughs> więc nie będę Wam prasować specjalnie do filmu. No i te koszulki, jedna jest z długim rękawem i dwie są z krótkim. To takie bluzki, w których czuję się idealnie i zawsze pasują mi do wszystkiego i zakładam je nawet nie tak często, ale jeżeli je noszę, to czuję się w nich zawsze bardzo dobrze. Więc jedna jest z długim rękawem, jak będzie trochę zimniej. Później są dwie takie, które mogę założyć z narzutką albo bez, kiedy będzie cieplej. No i kolejną rzeczą, która była oczywistą oczywistością, były narzuty, czyli dwie moje ulubione narzuty, dwie z broszkami, jedna to maska od Kopii, a druga to pomidory od roślinnych porad. Więc jeden taki jaśniejszy, drugi ciemniejszy, myślałam spoko. No i ostatni wybór, czyli oczywiście spodnie, jedne czarne, drugie niebieskie, dżinsy zwykłe. Pomyślałam sobie, no spoko, dwie pary na 30 dni, jak najbardziej. No i kiedy myślałam sobie, że ta moja pognieciona baza to idealna baza, okazało się, że jest tych ciuchów 2 razy więcej, ponieważ to, co widzicie, to 12 rzeczy.
Teraz czeka mnie wybieranie, a potem wyprasowanie i pokazanie Wam tych rzeczy na wieszakach. 7 najwspanialszych, nie mam pojęcia, jak to zrobię. Zastanawiałam się też nad tym, że może jednak zostanę z taką bazą na pierwszy raz, ale nie, 7 to 7. Idę wybierać. No dobrze, a więc zacznijmy przedstawienie moich 7 ulubionych w tym gąszczu po prostu leśnym. Pierwszym ulubieńcem, załóżmy, pierwszą z 7 rzeczy, która będzie ze mną w ciągu kwietnia, będzie oczywiście ta sukienka, która nie jest żadną nowością. Jest w 100% z poliestru, ale jest idealna, pasuje mi do wszystkiego na co dzień od święta. Jest idealnie po prostu wspaniała. Jeżeli gdzieś ją możecie dorwać, to ją dorwijcie. Kosztowała w przecenie chyba stówkę w H&M-ie. Drugi zwycięzca, a tym bardziej zwycięzca, że wygrał z jeszcze jedną koszulką, czyli czarną koszulką, która była niestety krótsza i pasowałaby mi jedynie do spódnic i do spodni, których nie wzięłam, więc to nie miało sensu. Wybrałam tą. Ona jest chyba z New Yorkera, ale nie kupiłam jej, dostałam ją po kimś. Tak jak wiecie, połowa mojej szafy jest po kimś, a właściwie połowa szafy z tej połowy, a nawet 80% tej połowy jest od Dobrochny, którą pozdrawiam. No i ta koszulka myślę, że sprawdzi się świetnie. No i tak. Kolejna rzecz to również rzecz po Dobrochnie, hehe. Pozdrawiam Cię serdecznie. No i to jest taki sweter na długi rękaw z takim asymetrycznym dołem i on pasuje mi do wszystkiego, jest też na tyle ciepły i zimny, że pasuje na ciepłe dni, ale również na zimne już bez swetra. A sweter, który wybrałam, to... Dobra, jednak nie wyjdzie mi to. Po prostu chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że on jest z Zary, jakby co. Kolejna rzecz, to tak bardzo brzydko wygląda, to sweter, jeden jedyny, który wzięłam, ale postanowiłam, że skoro będzie kwiecień, będzie cieplej, to zdecyduję się na ten, a nie na ten ciemny. Oczywiście z dodatkiem broszki, broszka od roślinnych porad pomidor. Nie wiem, czy mówiłam, ale ten oto taki, nie wiem jak to nazwać, on jest długości sukienki, ten sweter, jest z lumpeksu. Za grosze. A sprawdza się idealnie. No nie powiem, żeby to było najkorzystniejsze ujęcie tej spódnicy, ale to spódnica, z którą przeżyłam pierwszy challenge ubraniowy, czyli 7 dni w jednej spódnicy i ta spódnica spisała się idealnie i to też nie będzie zaskoczenie, że jest od Dobrochny. <laughs> I ona jest z H&M-u jakby co, ale to był zakup chyba dawien dawny.
Ale sprawdza się idealnie, ma idealne kieszenie, mieści się tam telefon, który nie obniża tej spódnicy, o dziwo. Za to ją kocham najbardziej. I pasuje na co dzień i od święta na co dzień. Jest absolutnie genialna. Spódnica, która kolejna nie wygląda zbyt dobrze, ale to tylko na potrzeby filmu. To spódnica jeszcze z gimnazjum, z lumpeksowych łowów. Jest absolutnie wspaniała, jest totalnie taka leciutka, przepięknie się układa i postanowiłam, że ją wyróżnię, no bo robi się ciepło i żałowałabym, gdybym jej nie miała. A to jest zwycięzca, który zwyciężył z tą szarą sukienką. Zastanawiałam się, czy wziąć dwie sukienki, czy dwie spódnice. No i jednak wygrała. Genialna. No i ostatnią rzeczą są czarne, zwyczajne spodnie. Uznałam, że będą lepsze niż te niebieskie, ponieważ niebieskie są takie nie do wszystkiego. Co prawda <laughs> mam tylko dwie bluzki teraz, ale uznałam, że jednak wolę te. Będą mniej zauważalne i jakoś tak, no nie wiem, jakoś tak mi w nich po prostu lepiej, wyszczuplają mi nogi i w ogóle. I co wam jeszcze powiem? Aha, że gdyby nie mój wyjazd do Wrocławia i wzięcie samych spódnic, to na pewno bym jej nie wzięła, tylko nie wzięłabym ich, tylko zdecydowałabym się na sukienkę. Ale kiedy byłam we Wrocławiu przez tydzień i chodziłam jedynie w sukienkach i w czarnych rajstopach, bo to chodzi o te czarne rajstopy, to czułam się tak źle, tak się męczyłam, w sensie, że nie mogę założyć zwykłych skarpetek, naciągnąć spodni i tyle. Więc uznałam, że pewnie będą noszone rzadko, no ale warto mimo wszystko je mieć. Także są i są z Zary, kupiłam je za chyba 30 zł. To była rzecz, której potrzebowałam na Islandię na wyjazd. No, koniec. Pytaliście też w komentarzach, co wolno, a czego nie wolno. No i wiecie, to są wasze decyzje, co wolno, co nie wolno. Ja jednak idę za głosem tej książki i jest tam powiedziane, że wolno podkoszulki. A że ja podkoszulki noszę praktycznie zawsze, to zdecydowałam się na wyjęcie trzech, dwóch czarnych, jednej takiej jaśniejszej. No i jakby co, będę je nosić. Tak wiecie, pod coś, nie jako ciuch. Kolejna rzecz, która podobno się nie wlicza, to dresy. Jeżeli ćwiczycie. Chodzi o to, że stroje na siłownię nie są wliczane. Ja tu sobie wzięłam dwie pary spodni i jedną koszulkę, bo jakby co, będę nosić też tamte podkoszulki. Ja ćwiczę oczywiście w domu, z piłką i z matą i z ciężarkami. No i to jest mi absolutnie potrzebne. Ostatnią rzeczą są również piżamy, które się nie wliczają. Ja wzięłam 3, będę je przecież prać, na miesiąc mi zdecydowanie starczą. Coś, na co czekałam chyba najbardziej, czyli w ogóle wywalenie wszystkich ciuchów, wsadzenie ich do walizek i wsadzenie ich gdzieś, gdzie tego nie widzę i zostawienie sobie w mojej wielkiej szafie jedynie 7 rzeczy, stroi na siłownię i piżam. No i oczywiście, jakby wiecie, bielizna się nie wlicza, w to szaleństwo, no bo to by był hardcore. No i myślę sobie, kurde, ale to jest ekstra. Trochę się jaram, oczywiście miałam już swój kryzys, który polegał na tym, nie, 7 rzeczy, nie dam rady. Dałam radę i myślę, że będzie ekstra. Naprawdę. I w ogóle chciałabym, żeby te spódnice dwie i spodnie wisiały na wieszakach, ale nie wiem, czy to ich nie odkształci. Możecie mi powiedzieć, bo już się nauczyłam, że jesteście znawcami wszystkiego i wiecie, więc to jest ekstra super. Powiedzcie mi. No czajcie, taka mała szafa, oczywiście nie chciałabym tak na stałe, no ale tak na miesiąc odlot.
No i widzicie, tak jak wam mówiłam, te rzeczy są takie absolutnie proste, tylko ta sukienka w kwiaty jest taka szałowa, a reszta to zwykłe, proste, jednolite rzeczy. Niesamowite. I że sama to wybrałam. Że ja zazwyczaj taka kolorowa, w jakichś takich szalonych rzeczach, właśnie nie. To jest ciekawe, ale też wybierałam te ciuchy pod względem, wiecie, są takie rzeczy, które można założyć raz i one na przykład albo się pobrudzą, albo nie wiem, są takie rzeczy, które można założyć raz i trzeba wstawić do prania. To jest takie dziwne. A niektóre rzeczy można nosić tydzień i w ogóle jolo, nie? I spoko. I właśnie też znam swoje ciuchy, więc wybierałam takie ciuchy, które jakoś są takie bezproblemowe, więc też o tym pomyślcie. No i to jest tyle. Ja w ogóle mam naprawdę w sercu tyle, tyle informacji, tyle takich dociera do mnie w ogóle z tych ubrań. <laughs> Takie jakieś taki spokój i tyle przemyśleń, że myślę, że na tym blogu i Instagramie w ogóle będzie szał. Oczywiście 1 maja przyjdę do Was z podsumowaniem i powiem Wam, co i jak było. Także no, jest grubo. Myślę, że jest fajnie i chciałabym, żebyście też mieli to szczęście, które ja mam w tak absolutnie zwyczajnej i prostej rzeczy, jaką są ciuchy. Także jeżeli chcecie spróbować, to zapraszam. Tutaj macie teraz hashtag, który proponuje autorka książki do wpisywania na Instagramie, jeżeli wchodzicie w tą akcję. No i tak sobie myślę teraz, że jeżeli jesteście w tej akcji ode mnie, to możemy też wymyślić jakiś hashtag. Dobra, niech to będzie ciut więcej, okej? <laughs> Nie wymyślajmy, dobra, hashtag ciut więcej wystarczy, ja sobie tam będę wchodzić. Możecie mnie też oznaczać w tym i ja będę z miłą chęcią sobie sprawdzać, jak tam sobie radzicie i myślę sobie, że możemy później, możemy potem zrobić jakiegoś live'a z tymi osobami, w sensie, żeby jakoś tak się umówić na to, żebyście byli i żebyśmy sobie o tym pogadali. Żeby też byli inni, ale żebyście wy mówiły swoje przemyślenia albo w ogóle coś. To jeszcze będę o tym myśleć i będę informować na Instagramie, ale to by było fajne, żebyśmy się tak zjednoczyły razem i swoje przemyślenia po prostu przedstawiły, nie? Byłoby spoko, ja w ogóle ostatnio polubiłam live'a, ale dobra, tak się rozgadałam, bo po prostu dawno mnie tu nie było i ja tak sobie myślę czasami, jeny, jeny, te lampy trzeba ustawić, to trzeba coś tam, to trzeba mieć dobre włosy, nie chce mi się, a potem jak sobie siadam po jakiejś takiej większej przerwie, to myślę sobie, kurczę, nie mogłam bez tego żyć, naprawdę. Także ściskam Was bardzo gorąco, zachęcam Was do komentowania, czy ze mną w to wchodzicie, bo wtedy, no po prostu możemy się jakoś wspierać na Instagramie czy gdziekolwiek. Możemy jakoś tak, wiecie, te super przemyślenia ze sobą przez cały miesiąc wymieniać. Także tak. No, a jeżeli nie wchodzicie w to, to po prostu cieszcie się, że ja w to wchodzę. Może Was po prostu to zainteresuje, że ktoś to robi i że będzie o tym mówił codziennie i może będziecie chcieli to obserwować, a jeżeli nie, to zapraszam Was na kolejny film. Może kolejny film Wam podpasuje. Ja teraz uciekam. Buziaczki, bądźcie szczęśliwi. Pa!